Cześć wam wszystkim ponownie, jak zresetowałem grę i <clears throat> kontynuujemy. Nie wiem, czy się teksturki naprawiły, czy to coś po prostu Yogbox ma, coś w tym stylu. Lagi, lagi. Złoto? Czy... Nie, tylko XP i chyba kość. O, wystraszył mnie. O, żelazo! O, myślałem, że to snajper. I tam wszystkich takich z łuku musimy najpierw, by się przydało, to znaczy zdjąć, bo... O, dwóch na jednego, to trochę nie fair. Wow, 16 level. No, no. Tam jest... O kurde, tam jest łucznik. Mamy wojownika. Jakiegoś tam gościa. Nie wiem, czy to wróg. Jakiś spawner i chest. Może tam luty. Tam widzę, że są... O, lag, lag. Ajajajaj. Ale lagi. Tam widzę, że na górze są jakieś balkony. Może stamtąd pewnie będą snajpery, więc najpierw zdejmę. Mam kilofa. Tu trochę wykopię. I się tam... Tu widzę, że ten kamień z końca. Nie wiem, mógłby się przydać. Muszę uważać, bo tu mogą być silver fish, ten stone, silver fish stone. Tam widziałem gościa, widziałem gościa. O, skrzynka. I snajpery. Ło. Ohoho. I węgiel, węgiel się przyda. A to tutaj. O, o. I gościu z diaksowym mieczem. Szybko. A, lag, lag, lag. Co jest? Co jest? O, akurat mi się udało. To był fart. Ja spróbuję ich tak... A... Tak powybijać. Ostrożnie.
O, tu są hardstaby, widzę. O, już bez zbroi już. Chyba łucznicy są, diaksowi mają lepszego armora, tak myślę, bo tamtego jak wcześniej zbieraliśmy, no to był strasznie trudny ten z diaks armorem łucznik. Tu dobrze na razie nam idzie. Kurde, wiedziałem, że tam był, ale aż tak, że zaskoczyli. Dobra, tam po drugiej stronie nie będą nas atakowali, bo tam tylko jest... No nie jest tylko, ale tam na razie stoi ten z mieczem. Tutaj mamy siodło, ciastka, płyta i karkaj. Może nie. O! Oko czatowy łucznik. A tu łucznika to nie musimy się bać. Jak z bliska nawalmy, jak jesteśmy blisko i jak już go ogarnęliśmy. Dobra, tam jest wojownik, może coś z daleka czy coś. Tutaj mamy siodło zwykłe. A, to jednak łucznik, spoko. Pokonamy go, bo już jesteśmy blisko. Złota to taka gówniana. Chyba ona jest gorsza niż lag. Znowu, sorry za lagi. Poczekajcie chwilę. Tu i... Dobrze, teraz powinno być lepiej. O, o. Jest. Tutaj, a, tutaj jest zejście. O, spoko. Tutaj jest chest i proch, ten, siodło, miksturka leczenia i Ender Crystal Week. Można coś z tym zrobić, ale nie chcę tego na razie zużyć. Nie. Tam są... Oni są źli? Wow. Zniknęli. Przeteleportowali się. Hakerzy. Wow, wow, wow. Ty, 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 ty. Co mnie tak zaskoczasz? Lag. Sorry za lagi, nie wiem, co się stało, ale czasami się tak świat wygeneruje, dopiero tak jakby niektóre części się generują i dlatego są takie lagi. Dobra, trochę tu będziemy mieli problem, bo tu jest zejście. Dobra, chodź tu najlepiej na górę, bo ja chcę twoje luty. Kość się zawsze przyda, a tam tak to bym musiał zejść i by mnie zauważyli. Dobra, nasz miecz się tutaj kończy i tak zróbmy sobie nowe, ale ja chciałem pójść, ale jednak tutaj. Widzę, że na razie są tu dobre luty i tak to tam też jest jedno takie, więc będziemy mogli więcej mieć takich dobrych lutów. Dobrze, sobie, więc no, sorry za te lagi, ale World się jeszcze generuje, świat.
Dużo kości, dużo strzał. To dobrze. Jeszcze tam jest ich więcej, więc w sumie co zróbmy kolejny taki miecz i to tutaj na razie zostawimy. O, siodło się stakują, nie zauważyłem. Sobie weźmy miksturkę, na razie nie wykorzystujmy jej, bo potem mi się pewnie przyda. W ogóle tutaj takie drewno, czy co, nie wiem, czy to tak ma być, czy... Dobra, potem sobie tego glowstone'a pozbieram. Najpierw weźmy tą fajną ten pałac, kurde, spadłem. Dobra. I najpierw tego miecza używajmy, ale najpierw to ja bym od drugiej strony poszedł, żeby nie iść, żeby po prostu nie iść tam na dół na chama. Widzę, że już tu mało jest, tutaj jest jeden jeszcze i potem drugi. Łucznik, ten pewnie też złoty, tak jak wtedy. Gdzie on? A nie, diaksowy. Gorzej niż myślałem. O wiele, wiele gorzej. I o, dobrze, że zmienię wordy automatycznie, jak się zepsują, bo tak to by było trudniej. Kurde, tam jest diaksowy, nie wiem, czy diaksowy więcej odbieram życia, nie, chociaż i tak mają taki sam łuk. O kurde, już idzie. Stoi. Ta mapa się nawet przydaje. Dobra. Tam jakiś znowu kryształ, to pewnie chyba takie same, bo tu na razie teksturek zbugowanych nie widzę. No i nie może łuku na... Po prostu nie może załadować i nie ma? Żeby mnie znowu nie wystraszył. O, lśniący arbuz. Jakiś dobry, ale to chyba jest gorsze, ale potem sobie zobaczymy. Na razie to mam, bo na razie ten, potem jak mi się zniszczy, no to lepsze niż nic, albo ten. Nie żelazną, tylko skórzaną. W sumie nie chciałbym tego tak spawnera niszczyć, ale bo by się przydał, ale jest skrzynka, tam jest następny ten taki pałac, więc możemy sobie mieć tam kolejnego Walker Scroll, nie wiem, co to jest, złote jabłko i płyta. Kolejny, co to? Wow! Ale fajne.
Wow. A co? Ale fajne. To w ogóle masz ileś tam użyć? Chyba nie. A co jak tak... Ale fajne. <laughs> To się nam przyda. Wow. A, czyli nie możemy... Na przykład jak teraz, no to dostaniemy damage'a. Fajne. Nie używamy tego, nie będę tego na razie zbytnio używał, bo nie wiem, czy to ma jakąś wytrzymałość i nie chcę tego stracić, bo widzę, że to jest bardzo fajne. Schowamy takie te itemy i ja zaraz do was wrócę, tylko sprawdzę, jak z czasem, sorry. Dobrze, więc z czasem już znowu przekroczyliśmy, ale podzielę ten odcinek na dwa części, więc dobrze, do następnego odcinka, do zobaczenia w następnym, czyli w trzecim i nara.